Oh yeah.
Kochanie, zrobisz mi coś do jedzenia?
Skarbie, dla ciebie wszystko. Smacznego.
Dziękuję. Kochanie, zrobisz mi coś do jedzenia?
Zaraz.
Ale jestem głodna teraz. Mateusz, mówię do ciebie.
Smacznego.
Oh yeah.
Dobranoc.
Dobranoc, kochanie. Słodkich snów.
Wzajemnie. Ale kosa po całym dniu. Dobranoc.
Możesz mi nie zabierać całej kołdry? Zimno mi w nogi.
No kur.
Oh yeah.
No, ale kanapeczkę zrobiłaś.
Dobra. Ubrudziłeś się, kochanie.
Bardzo?
Troszkę. Boże, jesz jak świnia.
Weź.
Oh yeah.
Boże, widzisz, jak on ją kocha.
No.
Widziałeś?
2-1.
Co? Jakie 2-1? Jesteś beznadziejny.
Oh yeah.
A co tu się wyprawia?
Robię nam sałatkę, kochanie. Ogóreczka.
Pycha. To nie przeszkadzam. A ty.
I co, bawi cię to?
Przestań. Co ty taka sztywna jesteś?
Boże, z kim ja jestem?
Oh yeah.
No hej, kochanie.
Cześć, misiaczku. Słuchaj, nie dam rady dzisiaj, no. No tak, bo wiesz, tyle książek, no. Chcę zostać tym lekarzem w końcu.
Nie przyjdziesz? No dobra, no trudno.
No, to nie gniewaj się.
Nie, nie gniewam się.
Zadzwonię, tak. Pa. Mięsień dwugłowy uda składa się z...
No hej, kochanie.
No siema, słuchaj. Ja nie dam rady dzisiaj, bo tyle tego jest tutaj na...
A nie przyjdziesz?
No muszę się uczyć.
Po co ja goliłam te nogi? Pół godziny zmarnowane. Faceci.
No siema, uszy. No ja nie wyjdę, gdzie nie wyjdę. Dawaj, przyjeżdżaj po mnie, już się ubieram.
Oh yeah.
Dzień dobry, kochanie.
Cześć.
Hej, kochanie.
Siema. Idź myj zęby, co?
I got summer on my mind. Nowhere else to take me downtown to you.